Cześć! W tym nagraniu rozwiążemy proste zadanie programistyczne, korzystając z języka Java. Zaczynamy! Napisz program, w którym sprawdzisz, czy suma dwóch przykładowych liczb całkowitych jest parzysta. Oprócz głównej metody naszej aplikacji przygotujemy metodę pomocniczą, która będzie zwracała boolean. Będzie zwracała informację na temat tego, czy suma liczb, które podam jako argumenty, jest parzysta czy nie. Jest to informacja tak czy nie, true lub false, dlatego musimy zwrócić boolean. Następnie nazwa metody. Stosując konwencję camel case, nadajemy tej metodzie przykładową nazwę isEvenSum. Jako parametry tej metody przekazujemy int a oraz int b, czyli dwie zmienne, które będą przechowywały przykładowe liczby całkowite. W ciele tej metody osadzimy logikę, która wyznaczy sumę wartości liczbowych z podzmiennych a i b i sprawdzimy, czy ta suma jest parzysta. Piszemy var s, będzie to zmienna, w której przechowamy sumę wartości z podmiennych a i b. Dlatego napisałem a plus b. Następnie sprawdzamy, jeżeli suma modulo dwa jest zero, każda liczba, która jest parzysta, przy dzieleniu przez dwa daje resztę zero. dwanaście, kiedy podzielisz przez dwa, daje ci resztę zero. sześć całych, reszta zero. czternaście modulo dwa daje ci resztę zero, ponieważ masz siedem całych i reszta zero, ale już na przykład trzynaście dzielone przez dwa daje ci sześć całych i resztę jeden. Każda liczba parzysta dzielona przez dwa daje resztę zero. Jeżeli taka sytuacja ma miejsce w przypadku naszej sumy, wtedy metoda zwraca true. Jeżeli tak nie jest, wtedy metoda zwraca false. Zwróć uwagę, że napisałem if i w środku return true. Nie napisałem później else albo else if, ponieważ jeżeli wejdę do ifa i metoda zwróci true, to umieszczenie w tym miejscu słowa kluczowego return powoduje, że ta metoda w tym miejscu skończy swoje działanie. Kiedy zatem warunek będzie prawdziwy i wejdziemy w tego ifa, nastąpi zwrócenie true i metoda zakończy działanie. Kiedy ten if nie będzie prawdziwy i nie wykona się ciało tej instrukcji warunkowej, wtedy zostanie on pominięty i zwrócona będzie wartość false, co również zakończy działanie tej metody.
Ale to rozwiązanie można skrócić. Pokazałem Ci to po to, żebyś zobaczył, że mając taki kod, możesz go optymalizować. Jeżeli chcesz, żeby na moim kanale pojawiało się więcej nagrań takiego rodzaju, koniecznie zostaw łapkę w górę pod tym nagraniem, zasubskrybuj mój kanał i wciśnij dzwoneczek. Dzięki temu zawsze będziesz na bieżąco z nowościami na kanale K M Programs. Pamiętaj, dzięki mojej nowej platformie online możesz uczyć się Java od zaraz. Wystarczy wejść na moją stronę k m myślnik programs kropka p l. Następnie poszukać sekcję kursy online i wybrać kursy. Dzięki mojej nowej platformie online możesz zacząć naukę Java w zasadzie od zaraz. Jak rozpocząć niesamowitą przygodę z Javą? Wejdź na moją stronę k m myślnik programs kropka p l. Następnie poszukaj kursy online. Wybierz opcję kursy i znajdziesz się na stronie, gdzie możesz zobaczyć nagranie, na którym pokazuję, jak wygląda przykładowa lekcja w ramach szkolenia online Java. Następnie zjedź niżej i w sekcji kurs Java naciśnij Zobacz więcej. Zapoznaj się z programem kursu. Już ponad osiemnaście godzin nagrań, które pozwolą Ci uczyć się Java od samych podstaw po zaawansowane aplikacje. W tym momencie moja platforma jest na etapie obiektowości, ale ciągle ją rozwijam i praktycznie non-stop dokładam nowe materiały. Kiedy już zapoznasz się z planem szkolenia, po prostu naciśnij kup subskrypcję. Pierwszy miesiąc już za czterdzieści dziewięć złotych. Zacznij naukę Java w atrakcyjnej cenie. Serdecznie zapraszam. Zobaczmy, w jaki sposób zoptymalizować ciało funkcji isEvenSum, które do tej pory napisałem. Zanim zacznę to robić, zauważ, że IntelliJ również Ci podpowiada. Podkreśliło nam if i możemy przeczytać komunikat if statement can be simplified, co powoduje, że IntelliJ sugeruje, że możemy uprościć ten kod. W jaki sposób? Zakomentujemy to rozwiązanie, żebyś miał porównanie i piszemy return a plus b modulo dwa równa się równa się zero. Od razu wyliczyłem sumę. Sumę dzielimy modulo dwa, czyli sprawdzamy, jaki jest wynik dzielenia tej sumy przez dwa. Jeżeli będzie to zero, to wtedy wynik tego wyrażenia to true. Ponieważ jeżeli po tej stronie uzyskasz zero i będzie to równe zeru, to wynikiem takiego wyrażenia jest true. Czy lewa strona jest równa prawej stronie? Tak. Suma jest parzysta, modulo dwa daje Ci zero, czyli zero jest równe zeru. Zobacz, jak skróciliśmy nasz kod. Jeżeli suma będzie nieparzysta, na przykład wyjdzie Ci trzynaście, trzynaście modulo dwa daje nam jeden. Po lewej stronie masz jeden, a po prawej stronie operatora równa się równa się masz zero. Te wartości jeden i zero nie są równe, co powoduje, że wynikiem takiego wyrażenia będzie false. Zobacz, o ile skróciliśmy kod naszej aplikacji. Kiedy skończymy pisać kod metody isEvenSum, nie zostaje nam nic innego, jak wywołać ją w głównej metodzie naszej aplikacji.
Piszemy isEvenSum i jako argument przekazujemy dziesięć oraz dwadzieścia. Dla takich dwóch liczb sumą będzie trzydzieści. dziesięć plus dwadzieścia jest trzydzieści, co da nam oczywiście true, ponieważ taka suma jest parzysta. Wypiszmy wynik działania tej metody za pomocą metody print wołanej na rzecz obiektu system out. Poniżej wywołujemy ponownie metodę isEvenSum, ale tym razem z argumentami dziesięć i dwadzieścia jeden. Dla takich liczb suma to trzydzieści jeden. Nie jest ona parzysta i wynikiem metody isEvenSum będzie false. Uruchamiamy kod naszej aplikacji i dostajemy dla pierwszego wywołania true, a dla drugiego wywołania false. W ten sposób rozwiązaliśmy to zadanie programistyczne. Jeżeli masz inny pomysł na takie zadanie i chcesz pochwalić się Twoją implementacją, po prostu napisz ją w komentarzu. Do usłyszenia.